Sięgnę pamięcią, gdym był mały szkrab. Mama wciąż mi mówiła, synu, nie rób tak, kiedy jesz, to nie śpiewaj, bo powiedzą ci, żeś jest głupi, a więc milkłem, lecz stukałem łyżką rytm. Dobry Boże nasz, jak mam być rozsądny, kiedy w głowie wciąż grają mi akordy? Dobry Boże nasz, skąd rozsądek brać, gdy w mej głowie zamiast myśli muzyka mi gra? Synu, mówi Bóg, dość jest jajogłowych, spójrz na ptaki, żyją bez spotkań biznesowych, niech się inni pasą kasą, a ty, synu, graj, bo bez muzy ten świat funta kłaków nie jest wart. Dobry Boże nasz, jak mam być rozsądny, kiedy w głowie wciąż grają mi akordy? Dobry Boże nasz, skąd rozsądek brać, gdy w mej głowie zamiast myśli muzyka mi gra? Synu, mówi Bóg, po cóż ci rozsądek, przecież człowiek to więcej niż żołądek. Synu, pomyśl jak, jak straszny byłby świat, gdyby jedynym dźwiękiem był brzęk monet i ich krat. Dobry Boże, tak, na cóż mi rozsądek, przecież człowiek to więcej niż żołądek. Dobry Boże, tak, straszny byłby świat, gdyby muzykę zastąpić dźwiękiem monet i ich krat. Gdyby muzykę zastąpić dźwiękiem monet i ich krat. Bardzo dziękuję.